Dawno temu w odległej galaktyce.
Na planecie Koło mieszka sobie pszczelarz Gucio, który przyjaźni się z rojami pszczół mieszkającymi w ulach.
Na planecie Trójkąt po parku spacerowała dziewczynka, a po drzewach skakały wiewiórki i rozmawiały ze sobą o pogodzie.
Mieszkańcy prostokątnej planety żyją w blokach. W, w jednym bloku mieszka świnka Peppa z pieskiem Prostokącikiem.
Mieszkańcy kwadratowej planety Klocuś, Laki, Creeper, On. Wszyscy wspólnie poszli do kwadratowego parku, gdzie skakali po kwadratowych poduszkach.
Zabawa jest super!
Pewnego razu meteoryt uderzył w planety, robiąc sporo zamieszania. I tak powstał nowy świat.